Zaraz po majówce rusza nabór do szkół średnich w naszym powiecie. Na tę chwilę zaplanowano utworzenie 25 oddziałów klas pierwszych.
Czyli przygotowujemy miejsca dla około 750 uczniów, bo tak wynika z demografii, plus dodatkowo zakładamy, że tak jak co roku blisko 30% uczniów nabierzemy z ościennych powiatów, bo zainteresowanie naszymi szkołami, które zapewne wynika z bogatej oferty, jak również wysokiego poziomu naszych szkół, dotyczy również młodzieży spoza powiatu kołobrzeskiego.
Nabór rozpocznie się 5 maja za pomocą systemu elektronicznego Wulkan.
Można składać akces do którejś z naszych szkół. To będzie trwało przez cały maj i czerwiec. 15 lipca ogłosimy, kto został przyjęty, kto został zakwalifikowany, kto jeszcze musi szukać dalej swojej drogi.
W przypadku wyboru pierwszego liceum ogólnokształcącego dwujęzycznego imienia Mikołaja Kopernika wymagany jest dodatkowo egzamin z języka angielskiego, który odbędzie się 3 czerwca. Z kolei 4 czerwca odbędzie się egzamin sprawnościowy do Zespołu Szkół Mundurowych w Gościnie.
Już w tej chwili absolwenci klas ósmych, którzy lada dzień zakończą i będą mieli egzamin ósmoklasistów, mają do wyboru naszą szeroką ofertę. Ci, którzy myślą ewentualnie już o studiach, no to oczywistym wyborem wydają się być nasze licea ogólnokształcące, a więc pierwsze liceum dwujęzyczne imienia Mikołaja Kopernika i drugie liceum imienia Henryka Sienkiewicza. Tam oczywiście mamy profile zarówno humanistyczne, matematyczno-fizyczne, biologiczno-chemiczne, społeczno-prawne i tam można nabywać umiejętności, wiedzy z takich zakresów jak socjologia, psychologia, chemia, biochemia. Jeżeli ktoś chce już się zmierzyć zawodowo z życiem, to oczywiście proponujemy naszą szkołę zawodowców, czyli szkołę branżową pierwszego stopnia przy ulicy Piastowskiej, gdzie mamy bardzo szerokie spektrum oferowanych zawodów. I przykładamy uwagę do mechaników samochodowych, mamy doskonałą pracownię dla mechaników samochodowych, przygotowujemy fryzjerów, kucharzy.
Szeroką ofertę mają także szkoły mundurowe, Zespół Szkół Morskich oraz Zespół Szkół imienia Macieja Rataja.
W Rataju mamy klasy mundurowe, oddziały przygotowania wojskowego, które realizujemy w ramach projektu wspólnie z Ministerstwem Obrony Narodowej, a więc są to certyfikowane kierunki przygotowania wojskowego, gdzie absolwent takiego kierunku może w pierwszej kolejności ubiegać się o szkolnictwo wojskowe, jak również o pójście do służby wojskowej. Z kolei drugi oddział przygotowania Jest realizowany wspólnie z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji i tam kształcimy policjantów i strażników granicznych.
A w technikum można kształcić się na profilach technik służb operacyjnych oraz technik logistyk. Biorąc pod uwagę położenie naszego miasta, warto też wziąć pod uwagę kierunki związane z turystyką.
Zespół Szkół Ekonomiczno-Hotelarskich przygotowuje w wielu zawodach technicznych, technik hotelarstwa, technik gastronomii, technik obsługi ruchu turystycznego, technik informatyk, więc bardzo szerokie spektrum. Szkoły są przygotowane, mamy doskonałą kadrę dydaktyczną, więc wybór jest prosty.
Terminy naboru oraz kierunki nauczania w szkołach ponadpodstawowych powiatu kołobrzeskiego, w których można się ubiegać o miejsce w roku szkolnym 2025-2026, można znaleźć na stronie internetowej www.powiat.kolobrzeg.pl.